I tak od godziny drą te chałapy od rana, te wszystkie ptaszyska tutaj. Choliry można dostać. Witamy nad polskim morzem. Przed chwilą był taki pisk, jakby jedna którąś zarąbała pyskiem po prostu, jakby ją wzięła i udusiła, więc może tam się jakieś dantejskie sceny dzieją. Ta też siedzi na dachu i drze chałapę.
Dzień dobry. Powiedziałabym, że codzienna rutyna daje szczęście. Witamy w Torcikolandii.
Więc ja nie mam nic więcej do powiedzenia.
Koniec emisji. Dzień dobry, wielki ptaku. Zostaw, odejdź.
To jest mój pomost. Jeszcze kawałek.
Albo zwróci się w moją stronę i zacznie dziobać. Oj. Chyba ci odgryzę stopę.
Cześć. Ale jesteś piękna.
Pogłaszcz ją.
Na pewno.
Pogłaszcz.
Mhm. Lubię swoje palce.
Kili, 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 kili.
Zasiedziała. Wiem sobie, na pewno coś pod piórem siedzi. Chyba się niecierpliwi, że za nią łazisz.
Kili, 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 kili.
Postawię palec.
Oj. Cenię ptaku. Szumi strasznie, ale może mikrofon coś zbierze. Mnie tak uspokaja taki widok i taki szum, te fale. Czuję taki spokój, że wam tego też życzę. A ja jestem, proszę pana, na zakręcie. Ja sobie tak leżę. Bulwinka dzisiaj ekskluzywnie jest na masażu. Szukają szczęścia i szukają medali. Wykrywaczem, o, chyba coś znaleźli, a może nie. Więc tak sobie leżę na plaży w Łebie. Miałam czytać, ale chyba wolę po prostu cieszyć się widokiem. Może, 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 może.
Idziemy na dziką plażę. Podjeżdżamy 2 kilometry. Na końcu 2 kilometrów drogi z dupy. <laughs> Płatny parking. Na szczęście po sezonie, więc za darmo. I teraz jeszcze kilometr idziemy.
A w czym idziemy?
W eleganckich japanezach, a pada deszcz i świeci słońce.
<laughs> Japaneza.
Może będzie tęcza. Zobaczcie, jaki to jest przepiękny las. O.
Idziemy i myślimy tak. Tu jakby tutaj mordą zaniuchał, zagłębił, to tyle grzybów by było.
Dokładnie. Wczoraj była taka burza. No pięknie, ludzi nie ma. Pogoda. Pogody też nie ma.
O, któraś gacie zgubiła. Który?
Któryś się spieszył. Pięknie to, no zobaczcie. No przepięknie, no proszę ja was. To jest nawet takie miejsce na obozowisko. Całkiem to elegancko wygląda jak na dzikie wejście na plażę. Dziką. Zobaczcie, jak cudownie. Przepięknie. Polska jest po prostu śliczna. Śliczna. Już 3 razy morze widziała, a dalej morza nie widać.
Bo może go nie widziałam.
A może to jest ta 7-kilometrowa trasa? Uuu, jest i zejście na plażę. Rzekłybyśmy, że to około 2 kilometrów.
Ale bardzo przyjemny spacer. Wow! Wow! Ja cię kręcę.
Spójrzcie. Dziko, pusto i pięknie.
I nie ma żywego ducha!
Zobaczcie, cudo. Przy takim sztormie morze wyrzuca na brzeg syreny. Albo foki. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne słońce. Dalej jesteśmy same, samiusieńkie. Dlatego nie wchodzimy zbyt daleko do wody, bo jest bardzo wzburzona. Stwierdziłyśmy, że czekamy na zachód słońca, a potem przez noc, przez las przedzieramy się. Mam nadzieję, że się nie zgubimy. <laughs> Prawda?
Wracamy do samochodu. Było super i marzyłam o plaży tylko dla siebie, ale jakoś nie wydawało mi się to możliwe. Strasznie trzęsę ręką, sorry. A tak było. Super. Patrzcie, jakim creepem jedziemy normalnie.
<laughs> Ciemno, czarno.
Okropnie. Właśnie, bo już...
Pusto, żywego ducha tutaj nie ma, naprawdę.
O, stara droga kamienna. Bo w ogóle do jakiegoś dworu to jest, no nie?
Tak, tak, ona dojeżdża do dworu.
Tak naprawdę z głównej drogi do plaży to jest jakieś, no, 4 km 5.
Ale jest pięknie.
Czy teraz jest trochę strasznie, ale tak to pięknie.
Jest strasznie, ale jest pięknie. Portowa dziewczyna. Przyjechałyśmy do portu. Pójść sobie, zobaczyć wejście.
Spacerkiem na falochron.
Całkiem tu brzydko.
Czyli tak jak lubimy.
Wczoraj były faliska, dzisiaj spokojnie. Wczoraj Izunia weszła do wody i powiedziała, że dzwoni do Dawida i będzie mu śpiewać.
Oh my God.
Co będziesz mu śpiewać?
Że są fale.
Dawid, co ty śpiewasz? Fale są.
Dawid, odwołaj trasę koncertową. Twoje piosenki są nieprawdziwe.
No dobra, trochę fal jest. <laughs> Zbliżamy się do wyjścia z portu. Tam zdaje się pływa sławny w każdej miejscowości większej nadmorskiej statek Wiking. Jest to największa wytwarzalnia wymiocin. Parę dni temu wychodzimy na plażę. Były bardzo duże fale. Patrzymy, Wiking wypływa. Tak mi rzucało, że już współczułam wszystkim ludziom. Mimo że ja nie mam choroby morskiej, ale nawet jak ktoś nie ma choroby morskiej i dość długo buja i wszyscy źle się czują dookoła, to nie jest przyjemnie. Ptaków śpiew, morza szum, złota plaża wokół nas. Jest to wspaniała pora roku, by wybrać się. Jeju. Masakra. Toni and Guy za darmo. Jest to wspaniała roku pora.
Jest to wspaniała roku. Jest to.
Jest to wspaniała roku pora, by wybrać się nad morze. Nie ma ludzi. Cicho. Pusto. Nikt nie krzyczy.
Można spotkać nas.
Cichutko, milutko. Wszystko jest dużo tańsze.
Bardzo się opłaca. Szukałyśmy tych bransoletek, które wszyscy znają z Instagrama i nie było ich nigdzie. I trafiłyśmy na taki kramik takiej pani, która sama robi biżuterię i patrzymy,
Robi w ogóle srebrną z kamieniami szlachetnymi.
takie rękodzieło, bardzo ładne.
Patrzymy, a ona sobie tak dzierga, tutaj muszelkę nawleka. I w ogóle była świetna, bo mówi do nas.
No co? Towar deficytowy. Przypomniałam sobie, że mamy muszelki, to robię. Także my mamy z rękodzieła. <laughs> Oprócz tego jeszcze kupiłyśmy sygnet. Secesyjny. Stary. Jak secesyjny to musi być stary.
Ja wiesz, jak się idzie na koło i się pyta, co to jest, albo ile to kosztuje, a wiesz, że to jest na przykład sprzed 20 lat, to mówi, pani, to secesję.
Ale przecież zapach.
Czuję.
W tej części pachnie ładnie. Panowie łowią ryby.
Chodźmy jeszcze tam dalej, zobaczymy, co jest. Może nas złowią.
Chcesz, żeby cię złowili?
Może nam złowią złotą rybkę. Ekstra. Ale uderza.
A ty chcesz iść na tę kawę i ciastko? Widzicie tam? Daleko jest morze.
Siedzimy w najładniejszym tym hotelu w Łebie, czyli w hotelu Neptun.
Patrzymy sobie na morze przez okno. Ja zazdroszczę wszystkim ludziom, którzy mieszkają nad morzem.
Tak?
Chociaż podobno jak tak się mieszka, to się z tego w ogóle nie korzysta.
Ten budynek został wybudowany w 1906 roku i był on tak samo jak Bałtyk był burzliwy, tak i historia tego hotelu. Niedługo po otwarciu był ogromny sztorm i podmył on zamek, bo to jest zameczek, groziło to zawaleniem, udało się to uratować. Kilka lat później, w 1914 roku, znowu było to samo, tylko jeszcze na poważniejszą skalę. Wtedy okoliczni mieszkańcy to umacniali, żeby obronić ten zameczek przed zniszczeniem przez siły natury, który to jest symbolem Łeby. Myślę, że brakuje mu bardzo, bardzo dużo. Brakuje serca, jakby.
Jest przepiękne, w środku jest tak piękne. Jeżeli chodzi o różne takie detale, szczegóły, To można byłoby to tak dopieścić. Faktycznie teraz wygląda na bardziej bezpieczny, bo wzmocniona jest ta skarpa. No jest uroczy, no ten widok jest naprawdę piękny, po prostu jest tak blisko. On jest dosłownie postawiony na wydmie.
Jest postawiony na wydmie. Drugi właściciel tego obiektu, pan Niczke, nie wiem, czy dobrze wypowiadam jego nazwisko, on w ogóle się tutaj bardzo przysłużył i dla społeczności, i dlatego jak to wygląda, obsadzał te wydmy, dbał o to wszystko, był ogromnym społecznikiem. Był właścicielem też posiadłości w Sarbsku, które jest niedaleko. Pewnie byłby wychwalany do dzisiaj, byłyby mu stawiane pomniki w tych okolicach, bo naprawdę wszyscy go kochali. Gdyby nie to, że był aktywnym członkiem partii NSDAP, więc raczej nie mówi się o nim głośno. W hotelu był kręcony film Maria Skłodowska-Curie. Jeśli tu będziecie, to wpadnijcie na drineczka lub herbatę, bo to możemy polecić. No i widok z okna też jak najbardziej. Wszystko po 1 złotych. Talerze. Oto one. Perfum męski, perfum damski. Co robimy, kiedy zobaczymy przy drodze, którą jedziemy, znak na pałac? Zjeżdżamy.
Więc idziemy zobaczyć przepiękny pałac, który został odrestaurowany. Teraz Polak jest właścicielem. Wygląda to przepięknie.
No. Wow. Opadła mi kopara i nie mogę już nic mówić ani nic jeść, bo nie mam żuchwy. Czy możemy tu zamieszkać? Jezus Maria. Jezus Maria. Jezus Maria.
Kupujemy. Myślę, że obecny właściciel nigdy w życiu tego nie będzie chciał sprzedać. Cudo. Ten pałac był totalnie rozkradziony ze wszystkich metalowych części, jakie tu były. Była to ogromna ruina i nowy właściciel po prostu odnowił go w przecudownym stylu secesyjnym, ale jest to po prostu zrobione tip-top.
Secesja. Izabela. Ona za nie mówiła. Jesteśmy w restauracji i będzie kawa i będzie lorneta
Proszę, to dla żabaleczki espresso.
dla Lulusi. Meduza z lunetą.
Meduza z lunetą.
To jest luneta
Bo na jedno oko.
i trzęsąca się meduza. Kochani, wasze zdrowie i żeby wszystkie pałace w Polsce wyglądały tak pięknie i były tak dopracowane jak ten. Jest to wyjątkowy pałac. Iza się tuli do ściany. Zachęcam Was do odwiedzenia tego miejsca. Koniecznie wypicia lunety, bo jeden kieliszek z meduzą. To jest bardzo fajne, bardzo piękny zwyczaj przeniesiony tu prosto z Warszawy, kiedy to chodziło się w latach 50. ubiegłego stulecia na...
Do prosektorium na Foksal.
Tak, i tam zamawiało się właśnie albo lornetę, czyli
Dwie.
dwa kieliszki.
Albo lunetę, czyli jeden.
Tak.
No a meduza to galancik.
Tak. Galancik, pierwsza klasa. Doskonały, fantastyczny.
Żałuję, że nie miałam jak spróbować, bo od razu połknęłaś cały.
Pałac ten został wybudowany w 1906 roku. Pierwsi właściciele to Niemcy. Teraz właścicielem jest Polak, który włożył w to miejsce po prostu serce. To jest... Boże, ta dłubie w tym bucie, a ja gadam. <laughs> Naprawdę.
Właścicielem jest Polak, który przepięknie odrestaurował cały ten pałac. Przepiękne jest wnętrze, secesja, to jest dbałość o każdy szczegół. W restauracji jest dbałość o to, jak wygląda, jak to jest wszystko podane, jakie są sztućce. Wszędzie, nawet toalety są po prostu, to jest majstersztyk. Jest bardzo dużo pięknych, starych mebli, secesyjnych oczywiście, starych secesyjnych waz, dodatków, oświetlenia w stylu secesyjnym. Coś fantastycznego. I jest tu oczywiście stadnina koni. Jest to naprawdę imponujące miejsce. A do tego można wejść do środka, wszystko zobaczyć. Nikt się dziwnie nie patrzy, nikt wam niczego nie zabrania. Wszyscy są bardzo uprzejmi i jest tutaj fantastycznie. Jesteśmy w...
Familia Bistro.
Wyszłyśmy zjeść jakieś manty, ogólnie wszystko, co jest mączne z farszem w środku. Jesteśmy tak głodne. Od śniadania od godziny 8 nie jadłyśmy nic. Tak głodne, a to na nas jest długo.
5:30.
I zajechałyśmy specjalnie po to do Gdańska, żeby się najeść. Wiecie, to tak mi swędzi nos.
Z której strony?
Z prawej, na awanturę.
Jak ostatnio nos mnie swędził z prawej strony i tak się zastanawiałam, z kim się pokłócę, to się tak pokłóciłam, że wracałam 4 km pieszo do domu. Z knajpy. Po prostu wstałam i wyszłam.
Mówię, że nie było żadnej kłótni, tylko wstałaś i wyszłaś.
Nie, nie darłam ja, ale się zdenerwowałam, więc wstałam i wyszłam.
Wyglądasz niewyraźnie, jak byłaś rotonoskarbny.
Mamy tu kołduneczki
W rosole.
w rosołku.
Rosół pyszny.
Bardzo się oparzy, czy tylko trochę?
Troszkę tylko.
O, podmuchaj.
To smakło?
Pyszne.
To jest tak pyszne. Ja mam wielką dłoń.
To są kibiny, a to są manty, a tu siedzi jedna menta, tu siedzi druga menta.
Druga męta.
Ej, menta.
Męta.
Nie jedźcie za dużo kibinów, bo to was spotka.
To będzie się miały kibina.
Wiecie, że zapomniałyśmy aparatu?
Z wrażenia.
Piękny Gdańsk.
A to jestem ja. Jadąca na wydmy rowerem.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there?
Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Jejku, trochę się boję.
Oj, teraz nie wpadaj w panikę. Starość nie radość?
Ale się boję. Nie ma czego, prawda?
Nie ma czego. Jesteśmy prawie na samej górze. Zobacz, jak pięknie.
Świetne. Świetne to jest.
Widać stocznię, widać rafinerię.
Jasnie. Wow. Jezu, jak pięknie.
A, jak już zjeżdżamy niziutko.
Jesteśmy hitami. Za czwartym razem <laughs> zrobiło nam się średnio. Super widać z góry rafinerię.
Rafinerię i stocznię. Potem się dziwię, że mówią, że jestem nienormalna, jak mówię stocznie.
Can I take you there? Can I take you there? Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there?
Jesteśmy padnięte. Jeszcze przed nami tyle kilometrów do domu. W związku z tym będziemy się żegnać z pięknego Gdańska. Mamy nadzieję, że pokazałyśmy Wam kilka uroczych ujęć i zachęciłyśmy, żebyście tu przyjechały lub pozwiedzały swoje własne miasto. <laughs>
Dokładnie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, a mi by było wstyd, mówiłam to nieraz, to koniecznie to nadróbcie. Czekamy na lajeczki, dislajeczki, komentarze. Ściskamy was tak gorąco, jak czerwone mamy teraz gęby. Trzymajcie się cieplutko.
Pa, pa. Wow.
Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there?